Cześć kochani, ja startuję po rozładunku z Pyskowic, więc lecę na pusto jakieś czterdzieści kilometrów pod załadunek na Kędzierzyn. Kilometrów za mną dzisiaj już jest trzysta dziewięćdziesiąt, więc swoje zrobiłem, trochę przejeździłem. Jeszcze dzisiaj podlecę to czterdzieści, to ponad czterysta będzie. Moim celem jest jeszcze dzisiaj załadować. To by było najlepsze rozwiązanie. Jakby mi się udało. Nie wiem, coś moja nawigacja tutaj wariuje na tą drogę na Kędzierzyn, ale damy radę. A, tędy mnie prowadzi. Dobra, to już wszystko jasne.
Jedź ponad jeden.
Droga wcześniej się układała super, ale tak, przyleciałem tutaj o godzinie czternastej, a awizację miałem na dziewiętnastą. No, godzinę wcześniej ich męczyłem, znaczy przyjechałem od razu, ich męczyłem, nie chcieli. No i godzinę wcześniej ich męczyłem o to, żeby mnie wzięli. No i dziewiętnasta dwadzieścia cztery wyjeżdżam, to i tak nie jest źle.
W lewo.
No to elegancko, dobra, to dzięki wielkie koledzy za podpowiedź, to ja sobie tutaj na czterdziestkę właśnie pójdę. No dobra, e, bo tutaj mam most na trzy i osiem, no ale pod trzy i osiem powinienem przejść bez problemu.
Przygotuj się do skrętu w prawo. sześćset pięćdziesiąt metrów.
Nawigacja mi tu trochę wariowała, e, bo jest osiem ton na oś, a chyba jest po prostu ktoś wpisał, że ogólnie tonaż jest e, na osiem ton całkowity, więc to było trochę takim mankamentem.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. W następnym skręć w prawo.
Nie, ona mnie na Toszek prowadzi. No dobra, tutaj sobie poradzimy. No trzeba sprawdzać te drogi tutaj nieraz. A, tak wam polecałem to Aygo, no ale niestety no wiadomo, że nie zastąpi
Jedź ponad cztery kilometry.
główki, a widzę, no rzeczywiście, kurczę, taki jest ten wiadukt, hamujemy, niby tam koledzy mówią, że megą normalnie przechodzą, ale wygląda to niezbyt tak kolorowo.
Przekroczyłeś dozwoloną
Zobaczymy.
Nie wiem, z mojego punktu widzenia dobrze to nie wyglądało. Nie no, żartuję, zapasu jeszcze miałem dziesięć centymetrów. Najlepiej tak hamować do dziesięciu, no. W razie czego coś zawsze to uderzenie by się e, uratowało, no można się opuszczać na poduchach. Ale nie, tu trzy i osiem na krajówce to praktycznie wszędzie się idzie. Ja się nie spotkałem, żeby gdzieś na trzy i osiem nie przejść. No i elegancko, tym sposobem skróciłem sobie dystans. Lecimy na Kędzierzyn. Piąteczka. No i witam was we wtorek. Po pauzie czterdziestej piątej, dokładnie czterdzieści sześć minut kręciłem, bo zawsze wolę wykręcić tą minutę więcej, żeby to było pewne, ale mamy tutaj kołyski dość nieźle. No niestety taki parking mamy, nic się na to nie da poradzić. Moment, moment. Dobra, tu już cała nasza, bezpiecznie się włączymy do ruchu. Oj, ciężko tu się będzie włączyć. Podziękowaliśmy, bo tutaj sterują ruchem, jest kierowanie ręczne, więc jeszcze nas wpuścił tutaj, żebyśmy poszli. I lecę do miejscowości Bledzew. Bledzew, Bledzew, no chyba coś takiego. Moment. Bledzew Zemsko. Lecę na gospodarstwo rolne. Mam nawozy, więc mam ciężko. No ale niestety. O kurde, nawigacji nie mam odpalonej. A nie lubię jeździć bez nawigacji, mimo że tam drogę znam bez problemu, bo fotoradary, to jest główna tego, tych fotoradar, o fotoradary chodzi. Nawigacja tutaj mi pomaga. No i czas. Później mam załadunek fajny e, w Kostrzynie. Piękna trasa będzie. Ale to o tym wam odpowiem. Na razie lecę na rozładunek i zobaczymy, jak pójdzie. Może coś się uda nagrać e, u rolnika. Oni się tam cieszą, jak ich człowiek nagrywa. Na razie.
No i mam moją długą trasę, bo z Kostrzyna nad Odrą lecę do Suwałk, więc praktycznie przecięcie Polski. Droga no nie jest zbyt rewelacyjna, bo leciałem na Gorzów, z Gorzowa na Wałcz, Bydgoszcz. No i niestety, no droga jest, znaczy, no nie wiem jak to powiedzieć, nie jest może jakaś tam tragiczna, ale też nie jest taka kolorowa, z parkingami fajnymi. E, kiepsko, bo będzie mi się kończył zaraz czas. Już praktycznie jestem na, na odlocie z czasu, więc no trzeba deptać, deptać dziewięć zero. Zobaczymy, coś się może tam dobrego znajdzie. Dzisiaj dobry dzień, grubo ponad sześćset trzydzieści kilometrów, nie wiem, zatrzymam się, to policzę. A jutro po prostu wam powiem e, dokładnie, jak nie zapomnę. Ale jest ponad, mamy dzisiaj wtorek, a ja mam tysiąc pięćdziesiąt nakręcone, więc też jest przyjemnie, a na jutro zostanie na pewno sześćset. W czwartek powinienem mieć gdzieś już na około dwóch tysięcy. Nareszcie nam się przejaśniło, więc już się będzie jechało trochę przyjemniej, o, ale mgła się zaczyna tutaj, no niestety. Pobudka dzisiaj trzecia dziesięć, e, za mną już. Oj, jazdy mam wykręcone dwa czterdzieści. Ładnie, w miarę skręciło mi się to ładnie, bez jakichś tam większych utrudnień. Na Bydgoszczy jedynie tak delikatnie się karkowało, no ale to nie ma co narzekać. Nie dojdę na jedną czterdziestkę piątkę, no powiedziałbym, że nie ma szans, ale nie chcę mówić, no bo niby cisnę w ten pedał. Może akurat się uda, no bo to jest jedyna szansa, żebym to dzisiaj rozładował. A ruszyłem i tak wcześniej, bo dziewięć chyba dwa ruszyłem, no to minutę straty, bo dziewięć jeden i tak pauzy bym musiał mieć. To minutę straty mam <laughs> tylko, to żadna strata nawet. Nie no, mgła jest tragiczna, trzeba trochę zwolnić, bo... O, tu coś już, już się rozpogadza. No ciśniemy na te Suwałki, ciśniemy. O, Luluś pojechał tandemem. Droga naprawdę jest męcząca, nie? Tutaj człowiek nie, nie odpoczywa na tej trasie. Chociaż na trochę wyłapałem lepszej drogi, bo naprawdę tej trasy mam już powoli dosyć. Człowiek odczuwa te kilometry. Nie wiem czemu tak te Mazury dają się we znaki, ale te, krę-, te kręte drogi, no ja nie jeżdżę często po Mazurach i bardzo dobrze, bo naprawdę jest tutaj e, średnio. Do celu dwieście dwadzieścia dwa kilometry. No niestety, no marne szanse, naprawdę marne szanse, żebym doszedł e, na raz. Ciężko będzie. Jakby brakowało już dziesięć minut, to dojdę, zrobię wydruk, bo żadnego nie mam w tym miesiącu i tyle, ale jak będzie brakowało więcej niż dziesięć minut, to nie będę ryzykował. No niestety, najwyżej poczekam. I tak dzisiaj pewnie by się już nie dało rozładować. No nie wiem, zobaczymy. Ale nareszcie mogę się delektować kawałkiem dobrej drogi. O, dwa pasy mi wskakują. Więc i wy trochę odpocznijcie ze mną.
I got trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my brain, oh baby, only you I see. Feels like I'm going insane and only you can save me. Feels like I'm drowning in oceans blue. Baby, come on, come on, baby, baby, come on, let's go. I'm losing control of the lights in this.
Jakby panowie inspektorzy oglądali ten odcinek, to serdecznie ich pozdrawiam, e, którzy stali e, w Orzyszu, w okolicach Orzysza. Bo naprawdę, może nie, dobra, powiem po prostu pozdrawiam e, panów inspektorów, którzy są dzisiaj w Orzyszu. Życzę im miłej pracy, a ja pomykam dalej, sto czternaście kilometrów do celu. Powiedzcie mi, ludziska, za co ja kocham tę robotę? No właśnie, za co ja ją kocham? Kurczę, nie śpię od godziny pierwszej. Pilnuję, żeby mnie załadowali. Mam godzinę prawie piątą. Nie ładują. Mają tylko takie szczęście, że nie zaczynałem e, czasu pracy, bo bym ich tu podusił, e, jakbym musiał rozpocząć. To chociaż tyle, że stoję w po prostu e, ala parking to nazwę i mogę sobie spokojnie pauzować. Coś ciekawostek to mają a, w miarę dobre i tanie jedzonko. Za obiad dwóch dań płaci się jedenaście złotych, więc to są śmieszne pieniądze. No do wyboru to wiadomo, macie tylko y, dwa rodzaje. To chyba taka stołówka a la bufet y, pracowniczy. No ale to mniejsza z tym. No i czekam. Kurde, jestem już wyciachany jak nie wiem co. Ale nic, trzeba załadować na ten Białystok. Taki objazd do załadunku i z wyjazdu na załadunku w Suwałkach. Ja, droga jest utwardzona. No nie da się inaczej jechać. Tam chłopaki jeżdżą. Wczoraj trzech przyjechało po mnie. Każdy zarobił po pięćset złotych. Pilnują tego zakazu jak nie wiem co. Oni tak dzisiaj się chociaż nie kurzy. Wczoraj tu jechałem, to musiałem tak jechać powoli, bo mi szkoda było e, umytego autka. Znaczy umytego, umyte było w weekend, ale trzymało jeszcze tą czystość i jechałem po prostu ledwo co, żeby ona się tutaj nie kurzyła. Tak jak pisałem na Facebooku, kobieta mnie wpieniła niesamowicie, załadowali mi e, meble. To miało iść, kurczę, nie pamiętam dokąd to miało iść, no ale mniejsza z tym. Pospinałem, użyłem tam pasów, nie wiem, trzynaście, czternaście, jak nie więcej. Eee, no bo towar był naprawdę dość dziwnie porozkładany, małe palety na kupie, e, kilka sztuk, no meble, typowe meble.
Ona do mnie mówi, jak e, linkę celną rozciągałem, że muszą mnie rozładować i załadować mi co innego, bo się e, pomyliła. Cały załadunek stała, cały załadunek stała i kontrolowała, e, co wózko wyładuje. No co poradzić, no zdarza się taka sytuacja, e, jedna na pięćdziesiąt, no akurat padło na mnie. Więc nie mam co tutaj nikogo obwiniać, zdarza się, no nieraz człowiek się zamyśli czy coś. I tak się dzieje. No nic, pomykam na ten Białystok, patrzę w dokumentach, że awizacja miała być na ósmą do, do rozładunku i na dziewiątą do załadunku, bo w tym samym miejscu ładuję. No ale zobaczymy, będę na dziesiątą gdzieś dwadzieścia trzydzieści. Trochę się nam to wszystko opóźni. Załadowałem w Białymstoku, no i tam również rozładowałem w tym samym miejscu. No tutaj naprawdę rozładunek z miejsca, z marszu dwadzieścia minut rozładunek, jedynie z załadunkiem się zeszło dłużej. Nie wiem tam dokładnie ile, nie zwracałem na to uwagi. I pomykam na Ostrów Mazowiecka. Zobaczymy, co tam się będzie działo, bo kierowcy straszyli mnie, że stoi się po piętnaście godzin. No nie wiem, nie chcę gdybać. Czas pokaże, dolecę tam za siedemdziesiąt kilometrów i wszystko się rozstrzygnie, więc dzisiaj takie kurierki przede mną. No ale nic. Teraz mam jeszcze dwupasmówkę, fajna droga. Znaczy nie chodzi o to, żeby to była dwupasmówka, ale tak jak tutaj, co się zaraz zacznie od Białegostoku w kierunku Warszawy, no nie jest kolorowo na tych remontach, ale nic na to nie jestem w stanie poradzić. No dobra, do zobaczenia po rozładunku. Ja już wracam z Ostrowa, wracam na pusto, na bazę. osiemdziesiąt kilometrów mam do bazy. I weekend, czwartek, godzina szesnasta jakoś czterdzieści, zacznie nam się weekend, więc dość przyjemnie, dość konkretnie. No swoje zrobiłem, dwa tysiące na zegarach będzie po zjeździe, znaczy swoje zrobiłem. Nie zrobiłem jakoś mega dużo, bo to jest takie minimum, to dwa tysiące dla mnie, żeby po prostu ten transport się toczył i te koła się kręciły, prawda? No ale akurat e, jutro mi jest potrzebne wolne. Mam e, kilka spraw do załatwienia. To dobrze, że chociaż jest dwa tysiące, bo bałem się, że po prostu będzie tysiąc sześćset, tysiąc pięćset, to by była mizeria e, i jakbym zjechał wcześniej. No ale nic, jest dobrze. E, do bazy mi zostało, tak jak mówię, siedemdziesiąt cztery kilometry. szesnasta czterdzieści, coś takiego będziemy. Więc wam życzę udanego weekendu już. Film zapewne pojawi się w piątek, albo w sumie może i nie. To zależy, jak go dzisiaj zmontuję, to i pojawi się w piątek, bo jutro zapewne czasu nie będę miał. Ale trzymajcie się, udanego weekendu.